Na Wojewódzkiej Konwencji Mazowieckiej Wspólnoty Samorządowej witam dzisiaj panią Wandę Dragan, to jest nasza kandydatka do Rady Powiatu Sochaczew. Pani Wando, jakby pani powiedziała, z jakich gmin pani startuje do tego powiatu?
Ja jestem kandydatką Mazowieckiej Wspólnoty Samorządowej z gminy Iłów, z gminy Rybno, Brochów oraz Młodzieszyn.
No Iłów to jest taka pani, można powiedzieć, matecznik, bo pani stamtąd pochodzi. Tam też mamy kandydata na wójta, którego popieramy jako Mazowiecka Wspólnota Samorządowa. Pani idzie do powiatu z konkretnym przesłaniem pewnie. Ma pani jakiś pomysł też jako reprezentantka tych swoich gmin, bo w powiecie Sochaczew jeszcze jest dużo rzeczy, mam wrażenie, do zrobienia.
Nie chciałabym do jednej sprawy tylko się odnosić jako priorytet, bo tych priorytetów jest dużo. Ja, znając problemy miejscowych, miejscowej ludności, jak również mając doświadczenie już wielokadencyjności bycia w Radzie Powiatu, wiem, co jest takie najbardziej istotne dla ludzi. Oczywiście sprawy inwestycyjne, sprawy oświaty i takie codzienne sprawy dotyczące właśnie mieszkańców. I to jest priorytetem dla mnie.
Cóż, czyli ja mogę powiedzieć tak, przede wszystkim życzę mandatu kolejnego, bo dla pani to już jest, można powiedzieć, pani jest trochę weteranką tutaj, jeżeli chodzi o te samorządowe struktury. siódmego kwietnia wszyscy widzimy się przy urnach, a mieszkańców tych gmin zachęcamy oczywiście do głosowania na panią Wandę. Zresztą większość pewnie was dobrze panią Wandę zna. Pani Wanda, pani Wanda gwarantuje dalszy ciąg tej doskonałej współpracy, jaka była do tej pory i tego, że będzie o was dbała, pamiętała. Zawsze możecie się do pani Wandy też zwracać ze wszystkimi lokalnymi sprawami jako waszej lokalnej przedstawicielki. A siódmego kwietnia głosujemy na panią Wandę Dragan, kandydatkę do powiatu.
Dziękuję bardzo i zapraszam na wybory.
Do zobaczenia, cześć.